Cześć, witam Cię na blogu PROSPERUJ jako Coach, gdzie uczę coachów zarabiać pieniądze. Jako coach na pewno interesujesz się rozwojem osobistym, dlatego zainteresował Cię w ogóle obszar coachingu. I na pewno interesujesz się rozwojem osobistym nie tylko swoich klientów i w ogóle ludzi, którym chcesz pomóc, tylko również swoim rozwojem i bardzo często dochodzimy do coachingu właśnie poprzez swój własny rozwój osobisty. Chciałam Ci opowiedzieć dzisiaj o tym, że budowanie biznesu coachingowego to jest droga poprzez ogromny, ogromny rozwój osobisty i może przez to niniejszym zachęcić Cię do robienia tego. Czyli nie traktować budowania biznesu jako, no to teraz rozwój osobisty na bok, coaching na bok, muszę zrobić markę, muszę zrobić marketing, muszę wybrać specjalizację, muszę podjąć działania i muszę zrobić mnóstwo rzeczy, których tak naprawdę nie do końca lubię, które nie są powodami, dla których do biznesu coachingowego albo do praktyki coachingowej w ogóle weszłam czy wszedłem. Rozwój biznesu coachingowego to jest jedna z najlepszych przygód rozwoju osobistego. Wszystko, co blokuje cię przed posiadaniem klientów, pieniędzy, bezpieczeństwa finansowego, przed jakąś renomą, tworzeniem marki, wszystko to, co wewnętrznie cię blokuje, a blokuje każdego z nas, wszystko to jesteś zmuszony czy zmuszona przerobić, przyjrzeć się temu, znaleźć to i przerobić podczas budowania biznesu. Czyli to, co ci mówię, to jest to, że budowanie biznesu coachingowego nie polega tylko na tym, że wiemy, co robić, znamy już wszystkie systemy marketingowe, wiemy, jak to tam się to wszystko łączy i do tego jeszcze wszystkiego robimy, to działamy. Tylko ta trzecia rzecz, o której często się nie mówi, to jest właśnie to, że w tym samym czasie bardzo mocno pracujesz ze sobą, z własnymi przekonaniami, z własnymi blokadami, ze wszystkim, co przynosisz ze sobą do tego biznesu, wchodząc do niego, z historiami swoich przodków, niektórzy powiedzieli z poprzednimi życiami, <laughs> całą tą gamą, bo musisz wykonać rzecz, wspiąć się na pewne wyżyny, które wymagają od ciebie tej pracy. Więc jeżeli podejdziesz do budowania biznesu i do stawiania praktyki coachingowej na nogi właśnie z tego kąta, że tak powiem, wyjdziesz i na to spojrzysz w ten sposób, to staje się to absolutnie piękną przygodą rozwojową, a nie, wiesz, muszę się jakoś tam dobić o to, o klientów, żeby mieć pieniądze. To też nie o to chodzi. Chodzi zawsze o rozwój. Chodzi o samoświadomość. Chodzi o to, żeby umieć zaistnieć dla siebie, dla innych, na rynku, a to wymaga dużej wewnętrznej pracy. I to między innymi właśnie robimy w PROSPERUJ jako coach, że oprócz marketingu i fundamentów mentalnych, i fundamentów biznesowych i tak dalej, bardzo mocno pracujemy nad przekonaniami, blokadami, różnymi innymi rzeczami, które są nam niepotrzebne. Do usłyszenia.